Najważniejsze, że ty siebie kochasz, nasza słodka.
Jeżeli nie od razu się pani uda, będzie pani musiała sobie wmówić, że pani siebie kocha. Słyszałam to od jednej z przyjaciółek. Zrobiła to po swoim rozwodzie. Jest na to kilka bardzo prostych ćwiczeń. A im szybciej pani zacznie, tym szybciej osiągnie pani cel.
Nie do wiary.
Musi pani stanąć przed lustrem. Wiem, będzie się pani ze mnie śmiała, ale przysięgam pani, że to zadziała. Niech pani stanie przed lustrem i spojrzy na siebie. A teraz niech pani do siebie powie i to na cały głos. Helen Stawiski, jesteś fantastyczna.
Helen Stawiski, jesteś fantastyczna.
Lubię cię.
I to jak ja ciebie lubię.
Jesteś piękna.
Tylko piękna, a nie urzekająca.
Jesteś kobietą sukcesu. Jesteś ponętna. Helen, proszę się odważyć, proszę zacząć.
Kochana Yana, ciągle mnie pani zaskakuje. Więc nie tylko odnosi pani sukcesy jako architekt, potrafi pani sprytnie zastosować matematykę w sprawach miłości, jest pani Amazonką obdarzoną prawdziwym talentem do ujeżdżania cudzych mężów. Oprócz tego wszystkiego jest pani jeszcze, jeszcze ma pani zadatki na wielkiego psychologa. A więc muszę, muszę tylko pozbyć się mojego kompleksu niższości. Zacząć się uwielbiać, żeby inni mnie zaczęli uwielbiać. Niech mi pani powie, szanowna pocieszycielko, czy pani uważa mnie za głupią? Takie sztuczki są dobre dla idiotów, a ci i tak nie mają kompleksów niższości. Tylko oziębły albo idiota może powiedzieć, że nie jest zazdrosny. Oziębli seksu nie potrzebują, więc o co mają być zazdrośni, a idioci lubią seks, ale nie są zazdrośni, bo są pewni, że nie ma od nich lepszych. Ale niech mi pani powie, jak ma człowiek inteligentny, a za takiego się uważam, mieć o sobie wspaniałą opinię. Że inni nas podziwiają, zrozumiałe. Inni nie mają zielonego pojęcia o naszych wadach. Skrzętnie je przecież ukrywamy. Że my podziwiamy innych, to też zrozumiałe, ponieważ nie jesteśmy w stanie zajrzeć do ich wnętrza. Nie wiemy nic o ich słabościach. Ale jak możemy podziwiać samych siebie? Tylko psychologia mogła coś takiego wymyślić. Nasze tak zwane poczucie własnej wartości pochodzi wyłącznie od innych. Jesteśmy zawsze na tyle wspaniali, na ile się nas za wspaniałych uważa. Jeżeli nas podziwiają, jesteśmy godni podziwu. Jeżeli uważają nas za pięknych,